Możesz je rozwiązać. Złap oddech i poczuj się bezpiecznie. Skorzystaj z wakacji kredytowych. To nawet osiem miesięcy bez spłaty rat, bez żadnych kosztów.
Czas start.
Witajcie w uroczysku.
Panowie, dzień dobry. Tak to mamy. Właśnie.
Krainie, w której nie ma co liczyć na przystojnych amantów,
I masz piękne oczy.
miłe kobiety,
Tylko szybko powiedziałam.
Skoro już jesteś, może zrobiłabyś coś pożytecznego.
Trzaśnij drzwiami jeszcze. Zero dyskusji, oczywiście. Typowy facet.
spokojnego kucharza. Lepiej nie narzekajcie na jakość potraw.
Pan pan sobie je surowe mięso. Nie jest surowe. Ja podziękuję, zjem tam, gdzie nie truję ludzi. Smacznego!
Tutaj sołtys bez butów chodzi. Miejscowy policjant to histeryk.
Matko jedyna tętnica.
Lokalny gangster próbuje zostać ojcem roku i...
Nawet księżom nie można ufać.
<clears throat> No właśnie, to chciałem powiedzieć. Na szczęście pojawił się on, agent od zadań specjalnych i misji niewykonalnych. Nowe odcinki serialu Święty już od czternastego września w Super Polsat. Najbardziej legendarna i najbardziej piekielna restauracja w Polsce już otwarta. Na czele Hell's Kitchen stoi wybitny szef kuchni Mateusz Gessler. To on sprawi, że piekło nabierze zupełnie nowego znaczenia.
To jest k***ler, nie możesz mi odwalać takich głupot. Tak, szef. Tak, szef, tak, szef, ale nic się nie zmienia.
Szef pokaże też swoje inne oblicze.
Nie chcę widzieć twoich łez.
Hell's Kitchen, nowa edycja, w środę o dwudziestej w Polsacie.
Zaczyna się.